Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj dotarła do nas pierwsza sztuka stojaków z serii Genesis Custom Pod, seria RS. Jest to jeden z trzech modeli, które przewidujemy w naszej ofercie. Jest to stojak handmade, wszystko robione w Polsce. Czym on się charakteryzuje? Przede wszystkim grube rurki, 30 mm średnica, malowane wszystko proszkowo. Tutaj mamy w macie te elementy w połysku. Tutaj mamy akurat wersję z taką bordową, czerwoną. Natomiast możliwości malowania są takie jak paleta RAR, czyli praktycznie każdy kolor możemy zrobić. W opcji będzie kolor na pewno niebieski, żółto-zielony, taki bardziej seledynowy, na pewno czarny, także każdy dobierze sobie pod swój gust. Czym ten stojak się charakteryzuje? Rurki grube aluminiowe, głowica stalowa, łącznie tutaj z tym spodem, co powoduje, że stojak jest niezwykle stabilny mimo swoich niewielkich rozmiarów, bo to ramię ma około 70 cm i to jest wersja ze stałym ramieniem, to znaczy, że to ramię się nie rozsuwa. To jest taka mniejsza wersja stojaka, bardziej kompaktowy, ale prezentuje się rewelacyjnie. Oczywiście nogi wysuwane. Ja nie będę wysuwał, bo trzymam telefon, a chcę nagrać taki szybki filmik, więc po prostu Wam pokazuję. Tutaj bardzo fajnie zakończone szpikulcem, niemalowany ten szpikulec z każdej strony. Co dodatkowo w tym stojaku? Stojak jest regulowany w dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, w takiej możemy ten stojak sobie regulować w taki sposób, w drugą stronę, w taki sposób, albo tutaj na drugą mamy wajchę, 360 stopni praktycznie możemy go obracać. Dodatkowo tutaj jest wersja na 3 wędki. Oczywiście na 4 wędki również może być, to nie jest żaden problem, bo tak jak wspomniałem, stojaki są wykonywane handmade, wszystko w Polsce, więc praktycznie możemy przy każdym zamówieniu zrobić coś indywidualnego, nawet bym powiedział indywidualne wymiary na wzór danego stojaka, jak kto sobie życzy. Tutaj zobaczcie, jeszcze taka fajna sprawa. Miejsca na sygnalizatory. W zestawie są takie szybko złączki, czyli wkręcamy tutaj sobie sygnalizator, dokręcamy, nie musimy go odkręcać, tylko wyciągamy sygnalizator razem z tym, chowamy do pudełka Wracamy, wkładamy, zakręcamy, nie musimy już dokupywać jakichś ekstra szybkozłączek. Tutaj trzy szybkozłączki są również w zestawie. I co jeszcze charakterystyczne dla tego stojaka i dla wszystkich stojaków, które będziemy mieli, bo to jest ta wersja RS1, czyli ta pierwsza wersja, powiedzmy, że wszystkie te stojaki, które będą z różnymi ramionami, będą kompatybilne z tripodem. Tutaj jest wersja z tripodem na trzy nogi, natomiast teraz już przygotowujemy wersję większą stojaka. Na czym to będzie polegać? Po prostu będą rozsuwane ramiona w jedną i w drugą stronę oraz będą cztery nogi. To będzie taki większy stojak, powiedzmy, że na większe wody, aczkolwiek ten stojak jest, ja tylko go dokręcę, to Wam pokażę. On jest naprawdę mega, mega stabilny, zobaczcie. Ja tutaj dosyć mocno trzęsę tym, także jest mega, mega stabilny przy tych kompaktowych gabarytach. Ale na przykład ktoś będzie chciał sobie kupić na przykład albo mieć taki stojak, ale przydałoby się czasami mieć ramię dłuższe, większe. To potem może u nas dokupić po prostu ramię z innej serii, ale bez już kupna tripoda, czyli jakby oszczędza, bo dwa razy nie trzeba płacić za tripoda. Na czym to polega? Po prostu odkręcamy tutaj. Ja sobie muszę poradzić jedną, o, zobaczcie. Wykręcamy, mamy ramię. Ramię, które pasuje do tego tripoda i każde inne ramię z innej serii, bo jedno będzie z zgiętymi rurkami, jeszcze inne, tak jak mówię, będzie takim stojakiem dosyć większym, bo z rozsuwanym ramieniem z obu stron. I po prostu wykręcamy to, głowicę wkładamy z tamtego i mamy tak naprawdę dwa stojaki z jednym tripodem. Oczywiście wtedy zaoszczędzamy na tripodzie, no bo już drugi raz za niego nie trzeba płacić. Więc tak na szybko chciałem Wam pokazać, jak wygląda pierwszy z modeli naszych stojaków, bo sam byłem ciekawy, jak to wyjdzie, ale powiem Wam, że wyszło naprawdę rewelacyjnie, bo stojak wygląda mega solidnie, jest mega stabilny. No i Nie jest to żadna chińszczyzna, tylko naprawdę robota handmade, wykonanie rzemieślnicze w Polsce, do czego dążyliśmy. No na tym nam zależy, żeby ten towar był dobry, bo wiadomo, kupujemy tanio, kupujemy wiele razy, a ten stojak naprawdę jest zrobiony tak solidnie, że myślę, że każdy posiadacz takiego stojaka będzie mega zadowolony i taki stojak będzie służył wiele, wiele lat. Także trzymajcie się, ja na szybko chciałem nagrać ten filmik, natomiast jak już będę miał wszystkie te stojaki, to wtedy zrobimy osobny filmik, taki bardziej profi. Wtedy Wam pokażę, jak to wygląda, jak głowice, bo w każdym ramieniu innym, w każdym modelu te głowice są takie same, więc one są, dlatego też one są kompatybilne praktycznie z każdym tripodem, czy to będzie na 3 czy 4 nogi. Także taki film już profi, bardziej ze wszystkimi modelami nagramy później. A tymczasem żegnam się z Wami, zapraszam na stronę www.genesisbox.pl i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!